Elo, z tej strony Rozwalator i Wotejk jeden.
Elo, elo, elo!
I pewnie znacie Wotejka z innego kanału yy, Iguity. Jest jeszcze z nami Rodrik. Dobra, subujcie kanał, zostawiajcie łapy w górę z dzwoneczkiem i piszcie komentarze. I pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam taką nazwę J trzydzieści jeden J. No bo miałem inne konto na, y, y, na Robloxie przed tym, jak miałem konto na YouTubie, czyli właśnie mój kanał. I nie, na, naz-, nie nazywam się wtedy jeszcze Rozwalator i no i nazywam się J trzydzieści jeden J. No ale ważne, że, że mm, nagrywam właśnie tutaj Robloxa dla moich widzów. No i to jest, to będzie akurat taki odcinek o ćwiczeniu. Już trochę sobie poćwiczyłem i byłem, o, bo byłem, co mnie zabiło? No dobra, bo byłem,
Prawie ktoś już mnie zabił.
dobra, to tutaj se poćwiczymy.
Taki dziwak. Ale go zabiłem na, na brzuchu.
No.
Ktoś Rodrika zabił.
O, ktoś zabił cię? A no tak, dobra.
Rodrika ktoś.
No, zabił.
Muszę go zabić. O, chyba to był ten gościu.
Ja se poćwiczę.
Rodrik! Spokojnie, już zabiłem tego gościa. To cię zabiję.
Tylko nie wiemy, ile te filmiki będą trwać. No nie wiem kompletnie. Dobra.
Musisz kiedyś, e, rozwalator, e, musisz kiedyś założyć kamerkę, no bo ty tak e, robisz takie miny na, na, na do tego, e, do tej kamerki, że normalnie.
Miny! Nie! Jak to? Ja, ja robię miny? Ja, ja robię miny. Jestem mordercą, bo podstawiam... O, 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 co ja się elektryzuję? Dlaczego? Dlaczego? <laughs> Dlaczego spotkał mnie los elektryzowania?
O kurde, ktoś ma to jest bardzo dobry.
No. Ej, ale naprawdę, ile ten film będzie trwać?
Czekaj.
No bo nie mamy pok...
Nie wiem, może ja już wstaję, bo jestem ten.
O nie, bo ktoś mnie goni! Uff. Ach, bo dla fanów Robloxa można oglądać. Daję to pozwolenie. Dla fanów. Można oglądać. Ćwiczymy i walczymy. Walczymy i ćwiczymy. Trenowanie, trenowanie, trenowanie. Trenowanie, trenowanie, trenowanie. Ach, ua, dlaczego ja się tak drę? Nie wiem. Ua. I naprawdę, dlaczego oni wszyscy się tak drą? Nawet ja. To do mnie nie pasuje.
Jak to mnie prawie zabił?
O, chyba jakiś...
Siema.
O, cześć, Rodrik.
Cześć. Ja sobie Ja sobie tu biegnę.
No, cześć.
Co tam sobie robi?
No dobra.
Ta, bo ja jestem na i mnie to zabił. A ja biegnę.
Uuu, a ja sobie normalnie ćwiczę.
A ja biegnę.
A co ja właśnie przed chwilą powiedziałem?
Dobra, biegnę do was, ale chyba...
Że jestem widzem rozwalatora. Żartuję. No, moi widzowie siedzą tu obok mnie. Nie no, pewnie. <laughs> Ja mam, no tak, Wotejdzio. No, Wotej i pan Rodrik.
Ale my, my nie siedzimy.
No tak, w sumie, no.
Ale bo mnie tu nie ma.
Ty, ty akurat jesteś, y, ty akurat y, leżysz, ty akurat leżysz.
Baj. Nie leżę, nie leżę, tylko biegam.
<laughs> X D.
<laughs>
O, jeżozwierz! A, pomocy! Mam, panicznie boję się jeżozwierzy. A, błagam ludzi.
To kogoś A, ktoś mnie zabił. <laughs> Na głowie zginąłem.
Dobra.
Ćwiczyłem i na głowę zginąłem.
Dobra, widzowie. Dobiję sobie do, powiedzmy, tysiąca, y, tysiąca siły i kończymy filmik. Ale pamiętajcie, że ten film będzie bogaty w krwawe walki. Zobaczcie. Zobaczcie.
Ale... Dam ci peta! Rozwalator.
Dobra, daj mi tego peta. Daj mi tego peta. Jedziemy.
Ale ty masz dużo bardzo.
No. Dobiję se na tysiaka i spokojnie, filmik będzie kończony.
Ja to już ben, ja to już mam dwa kiedy?
Dwa tysiące już.
Nie idźcie na T T. Bo...
Nie, nie idę.
Dobra. O nie, bo to jest jakiś gigas. Gigun. O, minął mnie. Ej, ja, kto go zabił? To szybka dziewczyna. Z motylkami.
Nie mam bladego pojęcia.
Ale to słodziutkie. No normalnie się rozpylam.
Kurczę, nie wiem, co ci tu dać rozwalator, ale już wiem jaką... A, a, jak to się nazywało? A, arłę? Nie wiem, jak to się nazywało, Boże święty.
Dobra, zaraz będę tysiaka i kończymy filmik. Pamiętajcie o subskrypcji.
Nie. Ale jeszcze pety.
No tak, no to dawaj mi te pety.
Ale ile masz? Pytam się ciebie.
Ale ja mam zero petów. Niestety mam zero.
Ale siły! Dobra, ma, możesz już się ze mną tradować, ale poczekaj, jeszcze nie.
Siły. No ja nie mogę. Mam dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć siły. Dobra, mam tysiąc!
Dobra, traduję się z tobą.
O! O! Tak, mam tysiąc! Mam to! O!
Traduję się z tobą.
Traduj się!
Halo? Dam ci może to, to,
Dobra, szybko!
to.
Akceptuję! Thank you very much! A my kończymy filmik. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapy w górę z dzwoneczkiem i piszcie komentarze, jeśli chcecie więcej filmów z Robloxa. A my się żegnamy. Pa, pa!